To nie PESEL decyduje o zadysponowaniu zespołu ratownictwa na miejsce zdarzenia, kiedy coś z kimś dzieje się złego, czyli ktoś ma jakieś objawy chorobowe. Jeżeli chodzi o samo zadysponowanie karetki przez dyspozytornię, przez dyspozytora wysyłającego, uzależnione jest przede wszystkim od stanu jego zdrowia i czy ten stan zdrowia zagraża jego życiu. To jest rzecz bardzo ważna i istotna przy dysponowaniu, dlatego że bardzo wiele osób, omijając ambulatoryjną, nocną i świąteczną podstawową opiekę zdrowotną, dzwoni na pogotowie. Często te stany są nieadekwatne do zadysponowania systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego, bo pacjent bądź sam może zgłosić się do takiej poradni dyżurującej, czy też do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bądź wezwać tą opiekę już właśnie w ramach podstawowej opieki zdrowotnej z tej przychodni dyżurującej, która powinna dyżurować i tam też powinien być lekarz wyjazdowy od 18 do 8 rano. To nie PESEL, to nie inne uwarunkowania. Dyspozytorzy medyczni, którzy przyjmują zgłoszenie, wnikliwie dopytują się o stan zdrowia pacjenta, przede wszystkim o choroby współistniejące, starają się zrozumieć, jaka może być przyczyna i co jest wynikiem tego stanu, w którym on się znajduje, i kwalifikują ten wyjazd do danego kodu wyjazdu, czy jest to wyjazd pilny na sygnałach, nazwijmy to tutaj tak kolokwialnie, i czy też jest to wyjazd w kodzie drugim, kiedy to karetka spokojnie może dojechać, ale musi być zadysponowana do tego pacjenta. Czy też właśnie ten pacjent musi być przekierowany do ambulatoryjnej wyjazdowej nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, bądź do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Tak ten system powinien funkcjonować Państwowego Ratownictwa Medycznego. My jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby ratować w tych sytuacjach bezpośredniego zagrożenia zdrowia i życia ludzi, a nie leczyć ich. Od leczenia są inne instytucje. Dlatego często się zdarza, że karetka, która zostaje zadysponowana z różnych przyczyn, bo ktoś podaje nieprawdę zgłaszając, starając się jak gdyby wywrzeć presję na dyspozytorze, żeby przyjął to zgłoszenie. Często jesteśmy dysponowani do zdarzeń związanych ze złym samym poczuciem, z wysoką gorączką, a od tego są inne instytucje, inne podmioty lecznicze, które powinny udzielać pomocy. My powinniśmy być dyspozycyjni i w każdym momencie powinniśmy być gotowi do zadysponowania do sytuacji związanych z typowym zagrożeniem zdrowia i życia. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że karetka jest, zespół ratownictwa medycznego, karetka jest u pacjenta z przeziębieniem. W tym czasie dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia, do zawału mięśnia sercowego, do udaru i tej karetki nie ma, bo ona jest tam, gdzie jej nie powinno być. Zwróćmy na to uwagę i teraz za pośrednictwem mediów powinniśmy te informacje przekazywać, edukować wszystkich tych, którzy chcąc wezwać pomoc, żeby wzywali ją adekwatnie do swojego stanu zdrowia, czy też tych innych dolegliwości, które wynikają często też i z chorób przewlekłych.